Nie, ja wstaję, wychodzę. Jezu, jak ja mam to zrobić? Przecież to jest niewykonalne. Tak, wspaniale, ale po prostu zajebiście. W dzisiejszym odcinku będę porozumiewała się z wami tylko słowami na literę P. Ja oczywiście jestem Noeli, wpadajcie na moje socjale, linki w opisie. A teraz bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. Powiem, powiem, powinniśmy pojechać, porobić pewne powinności. Powinność, tutaj jest powin... O. <laughs> O, powinność, pojechać. Pojechać. Przyjechaliśmy pooglądać pewne powinności. Prawdopodobnie porobić te powinności. Powinność. Proszę, proszę. Powinnam przeczytać Państwu poniższe, poniższe pytania, ponieważ, ponieważ Państwo przeczytać powinni ponownie. Przyjmuję, ta, przyjmuję, przyjmuję, potwierdzam, potwierdzam, przyjmujemy. Przyjęto. Powinnam podejrzewać powinności pewnego pytajnika. Przeczytać. Pozwól. Poz, pozwalam. Potem, potem powinnam przeczytać pojedyncze, pojedyncze. <laughs> Przydałoby się, przyda, przydałaby się. Tak. Tak. <laughs> Podzielona, podzielona. Przyjmuję, przyjmuję podzieloną. Tak. No. Przyjedzie, przyjedzie. Przyjedzie pani pewna, przyjedzie. Podejmiemy się, podejmiemy. Próbuję, y, powinna pani próbować porozmawiać. Tak. Powiedzieć przez, powiedzieć przez powiedzenie porozmawiać powinna pani. Z... Przyjmujemy, przyjmujemy. <laughs> Porozmawiać. Pomóc. Pomóc pani powinna. Przeprasza? Pani przepraszać? Przydałaby pomoc. Przydała, okej. O. <laughs> No zabiję się, zaraz nie wytrzymam. Porozmawiajmy przybywającymi pod. Przy, porozmawiajmy przybywającymi. Podróżowali, o, podróżowali. Przeczytałam podróżować. Pobyt, pobyt. Oni podróżowali, potem pobyt. Parę planów. Pierw podróżowali, potem pobyt, potem parę planów. Potwierdzam, potwierdzam. Pan prosi, pan prosi, pan prosi, panie, powinny poszukać ponownego, pozapominałam potrzebnych potwierdzeń. <laughs> Porozmawiać? Ponownie porozmawiać?
Z panem jak panem. Zaraz, sorry, zaraz mi pęknie mózg. Pewno, pewno przybywający pan, przybywa, pewno przybywający panowie na powietrze. Po, potrzebne powietrze, potrzebne. Pomysły, pan ma pomysły. Pan powinien przebrać pokrycie. Pokrycie. Pan powinien przebrać pokrycie. Pan pisać. Pan. Pan pisać. Pan pisać piknik. Pan pisać ponownie piknik. Potwierdzam. Pan pożyczyć powinien panience pewnej pożyczyć. Pożyczyć. <laughs> Porozmawiać potrzebuję panią. Posłucham, posłucham pani powiedzenia. Posłucham pani powiedzenia. U, P D, P D, powinności P D, przelotnie. Przybyła, pani przybyła, pogorszyło, pani przybyła, ponieważ pogorszyło. Pomóc, pomóc. Potrzebuję pomóc. Pomysły, pani posiada pomysły. Potrzebujemy, potrzebujemy pomóc. Potrzebuję pomóc, tak. No gdzie to? <laughs> Zaraz mi coś trafi. Pojedziemy pozbierać pewne potworki. Potworki powinny, powinny, potworki powinny <laughs> pozbierać, puścić państwu pewną melodyjkę, melodyjkę, mhm. Melodyjkę puścić państwu podczas pobierania pewnych roślin. Pobieram roślinę. Puszczać państwu pewną piękną muzykę, ponieważ, ponieważ powinno pa, bardzo mało interesujące. Bardzo mało interesujące. Pozbierałam, pozbierałam panienka pewne rośliny. Ponownie przestanie pracować mózg przez pewien pokrój czasu. <laughs> Pozbierałam, proszę pani, porozmawiać powinnam. Porozmawiać, proszę pani, porozmawiać. Proszę bardzo. O. <laughs> Proszę, pomoc. Pow- powinna, powinna. Poprosić przysługę ponownie. Panienkę? Ponownie przysługę. Porozmawiać powinnam? Okej. Potwierdzam, porozmawiam. Proszę pana, proszę rozmawiać. Pomysł, pan ma pomysł. Powinnam przestraszyć się. Porozmawiać ponownie. Przestać, przestać porozmawiać, przestać. O, pozbierać. Pozbierać? Powinnam pozbierać. Powinnam poprzewozić pewne patyki na plecach, ponieważ potrzebne patyki będą. Potrzebne patyki, potrzebne. Położone. Położone. Ponownie porozmawiać potrzebuję z panem, panią, przepraszam. Pani mi w czymś pomóc? Proszę pani, przeczę, przeczę. Pani w niczym mi nie... O! Pani powinna podać dużo P D, P D. Pojedziemy, pojedziemy prosto, pojedziemy prosto, szybko, szybko pojedziemy. Pięknie przebiegnięte, pięknie, pomyślnie, pomyślnie, pięknie przebiegnięte. Poprzenosić powinnam? Powinnam poprzenosić. Powrócić, powrócić, powrócimy. Powrócimy, ponieważ pan potrzebuje pomocy pewnej. O, piękne, piękne, pięknie powiedziałam, pięknie. Powróciłam, proszę pana. Potrzebna pomoc ponownie? Powinnam powiedzieć przeczy. Powinnam powiedzieć przeczę. Powinnam, powinnam pozostać pobliże. Powinnam. Pozostanę w pobliże. Ed powiedział przykrość. <gasps> Praszne to, praszne. Porozmawiajmy. Pan przebierze pokrycie głowy, ponieważ przeczę piękności pokrycia tego. Pani Pik! Porozmawiać ponownie. Ponownie pościgać, ponownie przewieźć, potem pościgać. Puścić państwu piosenkę.
Potwierdzone przebiegnięcie, pięknie przebiegnięcie. Pani Pikę, przyjechałam przynieść pani porozmawiać, ponieważ pewnie ponownie przebiegniemy, ponownie. Ponownie pomyślnie ukończone przebiegnięcie. Powinnam pojechać porozmawiać ponownie, prawdopodobnie, ponieważ pewności przeczę, przeczę pewności. Je, poszło bardzo pięknie. Prawdę, powiemy prawdę, prawda piękna, prawda pewniejsza. Koniec! Pokończyłam, pokończyłam? Wow! Dobra, powiem wam, że to wcale nie było takie proste, jak mi się wydawało. To było straszne, tak mnie boli mózg. Jednak uwielbiam do was mówić tak po prostu i składać normalne, piękne zdania, e, pełne polskich słów, o, pełne polskich, e, pełne polskich potwierdzeń. Dobra, już, bo to jest straszne, naprawdę. E, jeśli was to interesuje, to zróbcie sobie taki challenge i spróbujcie mówić przez na przykład godzinę tylko e, słowami na literę P. Naprawdę jest to straszne. I mam, miałam bardzo ubogi zasób słów, dlatego nie wiem, czy cokolwiek zrozumieliście z zadań, które robiłam w dzisiejszym odcinku. Ja sama niewiele zrozumiałam e, z tego, co tam robiłam. Bardziej zastanawiałam się, jak przeżyć ten film, ale przeszliśmy przez to, daliśmy radę. W tym odcinku to było na tyle. Jeśli chcecie więcej filmów z serii różnych dziwnych challenge, na przykład będę mówiła na literę tylko M albo tylko A, to koniecznie dajcie mi o tym znać, zostawiając łapeczkę w górę. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, ponieważ bardzo motywuje do dalszej pracy, a chciałabym nareszcie osiągnąć te tysiąc pięćset subskrypcji. No, macie teraz na to pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pamiętajcie, żeby wpaść na mojego Instagrama, noeli S S O albo Tatiana Lowsky. Filmy pojawiają się w każdy czwartek o godzinie siedemnastej, a ja życzę wam miłego dnia, wieczora, popołudnia, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia!